Siemanko, z tej strony Metallowy, a to jest kolejny odcinek z Hardcora S K K F-a. Jak widzicie, nie jesteśmy już w gildii Strefa sześćdziesiąt dziewięć, tylko w gildii Lawa. A jest to spowodowane tylko i wyłącznie tym, że zmieniliśmy Kuboida. A zmieniając Kuboida, zmieniliśmy także nazwę, bo Majak tak chciał. A więc jesteśmy teraz w lawie. No i ten odcinek poświęcę na to, żeby was oprowadzić po naszej gildii. No to jesteśmy w, można powiedzieć, głównym takim holu. Okej. Tutaj mamy jaja. Jaja pumy, strefy i lawy. I tutaj jeszcze jedno, które ja ukradłem, bo to moje jajo. Właściwie to to jajo nie jest wcale jajem strefy, tylko jakimś tam innym, ale to nie jest istotne, dobra. Tutaj mamy enchant, ale to nas nie obchodzi. O, tutaj fajne główki wszystkich. Buźka, Kufel, Vader, Kadzior, Majak, Zebo, Metallowy, Hivil i Noxfer. Boże, jaki skin. Dobra. Mamy tutaj magazyn. E, tutaj mamy główki Madziuni. E, to jest chyba Metsa, a to jest Nintendo i Tomek Xina. Tutaj magazyn. Tutaj kiedyś Buź-, Buźka stacjonował, bo był przetrzymywany. No i pójdziemy dalej. O. Teraz będzie spam, bo S K K F wbił na serwer. Ogólnie nagrywam to dosyć późno. O, Majak. Majak przyszedł. Tu mamy stołniarkę. Jakieś tam różne rzeczy. E, tutaj rozkopię, bo jest zakopane, żeby... O, Hivil jeszcze przyszedł. Tu mamy e, farmę, którą zrobiłem. Też fajna rzecz. Drzewka, tutaj Hivil robił. E, co dalej jest? Dalej, dalej, dalej mamy, mamy obsydianiarkę. Obsydianiarka na cztery stanowiska. Dalej mamy e, pokoje niektórych osób. Tutaj jest Hivila. E, tutaj jest kogoś tam, nie wiem, nie pamiętam. Są zakopane, bo bali się, że ktoś do nas wbije. Tutaj mieszka Majak. Tutaj jest zakon killerów. E, pokój pusty, tu Tomek kiedyś mieszkał, ale nas zdradził i e, go wyrzuciliśmy. Tutaj jest mój pokój.
W którym już nie mieszkam. Tutaj jest Kadziora, a tutaj jest Zebo. No i dobra. Pójdziemy sobie do góry. Do góry, do góry. No i mamy wyjście, wyjście, wyjście na zewnątrz. Pój-, pokażę wam, co tam się dzieje. Ogólnie mamy bazę na biomie, e, bagiennym, więc slime balli mamy pod dostatkiem. Jakbyście chcieli, to mogliśmy by, moglibyśmy wam sprzedać. Tylko piszcie. No, tutaj fosy i tak dalej. Zamku już na tej edycji chyba nie będziemy budować, bo się nie opłaca. Eee, niewiele czasu już pozostało do końca tej edycji, z tego co mi wiadomo. No i teraz sobie spadnę na sam dół. I hop. Dobra, pokażę wam jeszcze, co jest tutaj. No i tutaj mamy portal do Netheru. Za tym o. Zakopę. Tutaj mamy villagerów. Właściwie jednego. Sprzedaje y, miecze. Y, był jeszcze jeden i jeden. Było jeszcze dwóch, ale zabili nam ich, jak na nas wbili raz. Właściwie to Nintendo, nasz kochany e, zdrajca. Tutaj mamy stół okrągły, no, ono bogato z drewna. Też ja zrobiłem. No i to chyba na tyle, jeśli chodzi o, o to, co się tutaj dzieje. E, tutaj główki free killi, jakieś tam rzeczy. To fajnie wyszło Kiwilowi chyba, nie jestem pewny. No i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Jeśli wam się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, która bardzo mnie zmotywuje do kręcenia następnych filmów. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Pa!